Cześć! Jeśli znacie mnie trochę dłużej, to wiecie, że kocham zwierzęta, szalone akcje, adrenalinę i sport. Więc dziś wpadłam na pomysł, że chcę nauczyć się jeździć ładowarką. Przy okazji nakarmię też krowy.
Ej, bo mi całą rękę za...
Dlatego spakowaliśmy rzeczy, wsiedliśmy na Duke'a trzysta dziewięćdziesiąt i ruszyliśmy na wieś.
W ogóle nie wiem jeszcze, jak to zrobię, ale bardzo chciałabym wam pokazać Podlasie, bo ja jestem w nim zakochana. Ziemia brańska. Przyjechaliśmy sobie na rosołek. Oczekiwania versus rzeczywistość. To była Magda Gessler.
Smacznego.
Wzajemnie.
Hmm. Dobra. Soli. Jak oceniasz jedzenie?
Nie, pycha.
jeden do pięciu gwiazdek.
Cztery na pewno.
No ja też trzy i pół może tak. Miejsce? Od jeden do pięciu?
Miejsce? Też było tak. Nie było jakoś też mało, ale fajnie.
Cztery?
Też cztery.
Ja też cztery.
A obsługa pięć.
Dobra.
O?
Siadaj.
Siadaj, Gosia.
Dzięki uprzejmości Kamila mogłam pierwszy raz poprowadzić ładowarkę. Dobra.
Sonek w samochodzie.
No i co teraz? Ej!
No i tam masz na przycisku przód, tył. Tylko podnieś ten.
Na środek?
Na środek.
No.
Teraz wajchą musisz do siebie.
W lewo. No i do dołu.
Ej, a daj mi coś pokopać. Nara, frajerze. <laughs> Co mam robić?
No i opuść głowę. Idziemy kukurydzę,
O kur...
Tak?
Bez gazu, bez gazu. Tak. Siebie, jeszcze tak?
O tak?
Dobra, i dawaj, podjeżdżaj.
Gosia, rób takie delikatniejsze ruchy, nie? Tak jak Kamil mówi.
No do lewej, bliżej ściany. Tylko tak nie za blisko też, wiesz. Ściany.
No ja się tam nie widzę.
Musisz wyczuć. Czekaj.
Jak? <laughs> Ale jaja.
Jeszcze, jeszcze. No i teraz cofaj.
Dobra, opuść na ziemię.
No.
I teraz musisz delikatnie otworzyć. Dobra, otwieraj. I zamykaj.
Zamknąć ją?
No. No i dobra. No i cofamy, jedziemy na podwórko.
A do góry?
Nie, tak jest okej.
Ja jestem w szoku, że tak się udało bez uszkodzeń.
Co nie?
No. Myślałem, że beton będzie w strachu.
Ej, chodź tu! Ja się czuję jak w farmingu!
To taki farming dla dorosłych.
Jedziemy. Na podwórze. Przejedziemy go. <laughs> Jak ci się podoba? <laughs>
Niecodzienny widok, bym powiedział.
Bekę będą ze mnie mieli, że ja z miasta przyjechałam.
Dobrze sobie radzisz.
Dobra. To jest dopiero akcja. Pysiu! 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 Co, Mysio? Co, kochana?
Farming Simulator dwa tysiące dwadzieścia sześć.
Siema, byki. Elo. Elo, mordy. Elo! <laughs> Już?
No, dawaj, dawaj na luzie, nie wstawaj.
No.
No.
No i jeszcze trochę. I przechylaj.
No.
No. Dawaj, jeszcze. Dobra. Drugą stronę. I opuszczaj. No i wycofuj. I to, co zostało, musisz tam skąd braliśmy, wyrzucić.
Ha, dobra. Co się śmiałeś ze mnie? Coś nie tak robiłam? No powiedz mi, bo ja nie wiem.
Gosik z ciebie taki operator jak Bob budowniczy.
<laughs> Mi się to podoba. Ale wiesz, jak tego się nie ma tak na co dzień, to to jest przyjemne i się chce, bo to jest ciekawe.
Gosik, ja się boję.
Marian, ja robię zakręt, jak ciężarówką.
To, to aż tak nie zachodzi.
<laughs> Ty nie słysz teraz już. Poczekaj, czyli teraz tak robię.
I do góry, do góry.
Czekaj.
Na logikę, jak to ma się wysypać?
Aha, dobra.
Tylko żebyś nie zaczepiła widłami, zobacz.
Dobra.
Daj do tyłu.
Poczekaj, muszę...
Patrzcie, patrzcie na te skupienie.
A. Czekaj.
Do tyłu, Gosia, do tyłu.
O.
Jeszcze.
Dobra, dobra, dobra.
Jeszcze do góry. Jeszcze. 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 Jeszcze.
No kurde, co to? To trochę za daleko. I co?
Może być.
Widzimy się później. Nara. Stój, Pysia, stój.
Słucha się.
Jaka kochana. Pysia się słucha, no ona jest grzeczna. Dujemy oporem!
Sponsorem programu jest producent wody mineralnej Muzułmanka. Wodnej granicy polskiej, ale na Warmii i Mazurach.
U.
Dawaj na ten, roz, roz...
No. Słyszysz? To jak w programie Damy i Wieśniaczki jestem. Już wystarczy?
No.
Dobra, nie kop mnie tutaj. Dobra.
Więcej, Gosia, więcej.
Nie bój się. Więcej, dobra, więcej. Dobra, zaraz.
Patrz. Będzie.
Ale macie mięciutko teraz, kochany. Dobra, co dalej?
Wlot.
Do kolejnym? Tania siła robocza.
Opłaci.
Ale.
Nie będzie mówić na e, ładowarkę komórkę.
No zobaczymy.
<laughs> O ja.
Więcej, więcej. Tak jak tutaj za pierwszym razem rzuciłem.
Tak?
No.
Więcej gazu.
Bo patrz, bo on to już rozdeptał. Jest okej.
No. To.
Tam jeszcze też jest do pościelenia. Widziałaś Arsenal?
<laughs> O kurde, tam to jest dużo mi do pościelenia.
Trochę ci zejdzie, no to jutro skończy.
<laughs> Ojejku, jaki fajny ty jesteś, słodziaku ty.
Gosia, kciuk to nie smoczek.
No jak nie, zobacz, smoczek. Jak wszystkie chcą postać palucha.
Ale kurde, fajne kolorki mają te dwa.
Ej, bo mi całą rękę zaraz. Ej, ile on ma?
Nie wiem, z miesiąc może?
Najlepsze miejsce do mycia. Tak? <laughs> Idziemy myć ręce.
Byk.
Co to było?
Co jest?
iPhone ma wirusa.
Nie! Żeby połączyć się ze służbami. Kurde. Chodź. Naciśnij. A połączyć się ze służbami.
Kamil! No, tempo nadawaj, prowadź!
Ile masz paliwa?
<laughs> Na styk, chłopie.
A my?
Dobrze, dobrze wyliczone.
Co powiesz?
Nie.
Na pompie na styk.
E, tankujemy diesla.
Dla?
Diesla. Za dwadzieścia do pełna.
To skupienie na twarzy.
No i patrz teraz, patrz teraz, patrz teraz.
No, super. O!
Nie wyszło.
Opłata.
sześćdziesiąt pięć złotych.
Ile?
sześćdziesiąt pięć złotych.
Dobra.
Dziękuję. Dziękuję. Kolejny odcinek nagrywamy z Rzeszowa. Wiesz o tym?
Wiem o tym.
Miniu.
Chodź do mnie.
Chodź.
Uj, hejka.
Miniu. Miniu. Uwaga, dojechaliśmy już do domu. Tutaj nasz miniaczek się z nami wita, ale my tutaj do domu z wioski przywieźliśmy bardzo ważną rzecz. Przesyłkę, tajną przesyłkę. Już wam pokazuję, co to jest. Miniu, ja tobie też pokażę, co to jest. Zobaczcie. Oczywiście, jak na wioskę, to co przywozimy? Jajeczka, proszę bardzo, dwadzieścia jajeczek. O. Towar dowieziony, mam nadzieję, w całości. A teraz idziemy z miniaczkiem na spacerek zasłużony.